Witajcie w Jaskini RPG, jestem Chochlik, to są Głosy z Jaskini, poradnik Foundry, odcinek 7 i zajmiemy się trackerem walki. Dobra. Nasz bohater wraz ze swoim pieskiem wpadli w zasadzkę nastawioną przez gobliny, więc aby rozpocząć walkę, oznaczymy wszystkich naszych uczestników spotkania tej walki przez przyciągnięcie prostokącika myszką nad nimi. Wszystkie tokeny się oznaczyły i wystarczy prawym przyciskiem myszy kliknąć na którykolwiek z nich i przejść w tryb walki, klikając na te dwa skrzyżowane miecze wraz z tarczą. Jak widzicie, w okienku trackera pojawili się wszyscy uczestnicy spotkania. Dobra. Samo okienko trackera, ważniejsze dla nas rzeczy to tak. Możemy po prostu zakończyć tę walkę, usunąć to spotkanie, klikając ikonkę śmietnika. W zębatce mamy podstawowe ustawienia, co będziemy widzieli w trackerze, czyli możemy ustawić, jakie zasoby będą trackowane. Na przykład my gramy w Warhammera, więc będziemy tu mieli przewagi przeciwnika i graczy. Opcja Skip Defeat oznacza to po prostu, że jeśli któryś z tokenów polegnie i oznaczysz go jako pokonanego, tą czaszką, będzie martwy, to nie będzie ci pojawiał się już w kolejce w turze, tylko po prostu przeskoczy do następnego zawodnika biorącego udział w walce. I są też podstawowe opcje dźwiękowe. Możemy, jeżeli nie chcemy żadnych dźwięków, po prostu je wyłączyć. Jeżeli chcemy mieć, to możemy mieć fight komentatora albo epickie dźwięki, po prostu oznacza to no, różne dźwięki przy zmianach tur i rozpoczynaniu czy kończeniu walki. Dobra. Mamy tu przycisk zresetowania inicjatywy, czyli na przykład działa to tak, że rzucimy sobie teraz za wszystkich o rzut za inicjatywę, ale fajnie było może, żeby gracz rzucił sam za siebie, więc możemy zawsze to cofnąć po prostu i rzucić sobie za samych NPC-ów, a nasz gracz, klikając tutaj tą kosteczkę, będzie mógł rzucić również za siebie. Dobra. Kiedy rozpoczniemy walkę, jesteśmy się przywitani właśnie takim dźwiękiem, kiedy mamy komentatora walki.
Fight!
Rozpoczynamy nasze starcie. Więc nasz bohater może wykonać następujące ruchy. Może się poruszyć, żeby podejść swojego przeciwnika, może na przykład do niego strzelać. My będziemy po prostu atakować. Czyli na przykład przestawimy się do przodu, oznaczamy naszego przeciwnika. Dobra, zrobimy to może z okienka gracza. Przechodzimy, oznaczamy naszego przeciwnika i z okienka naszej postaci możemy wybrać sobie na przykład właśnie broń ręczną, wyekwipować się w nią i z okienka combat możemy właśnie po prostu wykonując test walki wykonać atak. Jak widzicie, mamy wynik testu w okienku czatu, kolej goblina na parowanie albo unik. Przejdziemy do mistrza gry, tworzymy sobie kartę goblina i wykonamy rzut za parowanie.
Goblinowi się nie udaje, więc postać gracza wygrywa. To jest też fajnie, dobrą tą funkcją to, żebyśmy mogli sobie tworzyć dodatkowo tracker właśnie, żeby widzieć jednocześnie, co się dzieje każdym tokenem, a jednocześnie co na czacie mamy z wyników rzutów. Więc tak. Gracz wygrał to starcie, więc my jako mistrz gry musimy zatwierdzić obrażenia, więc zatwierdzamy, że obrażenia mają przejść. Jak widzicie, nasz gracz wyzerował swojego przeciwnika, więc mamy martwego tokena, więc wystarczy go oznaczyć jako martwego. No ale właśnie, mamy teraz tą sytuację, że zniknął nam, mamy tą sytuację, że któryś z tokenów jest martwy, a my nie wiemy który, więc w takim wypadku możemy sobie właśnie kliknąć tą tarczę i to pinguje nam token na mapie. Więc to wiemy, że nie ten, też nie ten, no i to jest ten, więc wiemy, że oznaczamy go trupa i kończymy turę. Żeby skończyć turę, klikamy po prostu strzałeczkę do przodu
It is your turn.
i kolejna postać może dokonywać swoich ruchów. W tym przypadku będzie to pies. My kontrolujemy psa, więc podbiegniemy do goblina, oznaczamy naszego przeciwnika jako cel i dokonujemy ataku. Nasz przeciwnik może się bronić, podobnie może też unikać na przykład w zakładce walki właśnie mamy na każdej karcie postaci możliwość korzystania z ich broni. W przypadku naszych BN-ów jest troszeczkę to inaczej rozwiązane, ale mamy właśnie możliwość z melee weapon tak naprawdę, czyli swojej zręcznej broni, wykonać nieuzbrojonego ciosu albo właśnie dokonać uniku lub skorzystać z broni improwizowanej. W tym przypadku jest to rozwiązane tak, że jeżeli chcemy skorzystać z swojej broni jako ataku, możemy po prostu, czy wykonać rzut po prostu na broń, to możemy go dokonać właśnie po prostu też stąd. Jeśli chodzi o bohatera, podobna procedura. Mamy naszą broń ręczną, możemy prowadzić osobę bez broni, możemy robić unik przyciskiem stąd, możemy skorzystać z broni improwizowanej. Również na naszych skillach mamy skill dodge, więc możemy również klikać po prostu ze swojej karty postaci, z jego skilli umiejętności. Dobra, nasz pies, jak mówiliśmy, atakował. A, dobra, goblin miał unikać. Miał unikać, więc skorzystamy z uniku. Nie ma szczęścia. Pies go wygryza. Widzimy wynik rzutu. Klikamy prawym przyciskiem myszy, ponownie zatwierdzamy obrażenia. Widzicie, jak pasek życia spada. Przechodzimy do kolejnej tury.
It is your turn.
Nasz goblin. Dobra.
Może się to również zdarzyć tak, że z jakichś powodów, na przykład przyjmijmy, że pies tak mocno pogryzł goblina, że wywołał niego krwawienie. Więc mamy tutaj zakładkę dodawania stanów. I tak w sumie właściwie też warto spojrzeć na to, że jak klikniemy prawym przyciskiem myszy na któryś z tokenów, to wyświetlą się informacje, czy jego zasięg ruchu, jego inicjatywa właśnie, może mamy ustawienia, żeby pozmieniać ustawienia tokena, oznaczenie celu właśnie, przewagi, które widać jak zbiera, pokazują się tutaj u góry, a ta wartość na dole to jest wartość jego życia. Tutaj wartość podwyższenia, że jest znowu na jakimś innym poziomie, żebyśmy mogli sobie to trakować. Możemy też token uczynić niewidzialnym. Wtedy jest on niewidoczny dla gracza w kolejce. Ale dobra, przejdźmy do tego okienka tutaj właśnie stanów, rozwiniemy to sobie. Jak widzicie, mamy tu różne stany, które możemy oznaczyć, na przykład, że właśnie będzie krwawienie, albo że będzie ktoś zatruty, czy będzie w płomieniach, czy przestanie słyszeć, czy będzie właśnie oślepiony. Możemy klikać sobie do woli stany, które chcemy przyznać temu tokenowi. Jak widzicie, one pojawiają się również na trackerze. Przy okienku odpowiadającym właśnie za postać, którą aktualnie kontrolujemy i te stany jej po prostu nadajemy. No i to również jest egzekwowane na karcie postaci. Mamy zakładkę efektów. Jak widzicie, pojawiły się te stany również na karcie postaci. Kiedy walka dojdzie do niechybnego końca, wszystko, co musimy zrobić, to kliknąć End Combat i potwierdzić to. I jak widzicie, wszystko się resetuje <laughs> z trackera. I oczywiście stan życia przeciwników pozostaje taki, jaki był na koniec walki. I tak naprawdę to wszystko, co jest do powiedzenia o Combat Trackerze. Życzę Wam udanych bitew, walk, starć i dobrej zabawy. Dzięki, pozdrawiam i do następnego.